Um, how do I remember?
Czy pamiętam mój pierwszy sukces?
I think it was in two thousand four when I became uh, first, first time European champion, and was a great feeling.
To chyba było w dwa tysiące czwartym roku. Wtedy po raz pierwszy zdobyłem Mistrzostwo Europy. To było wspaniałe uczucie.
And um, yeah, all the then I know, okay, all the training now it's pay off.
Poczułem wreszcie, że opłaca się trenować i na szczęście do tej pory nie mam problemów z motywacją.
I will stay with the swimming and uh, the fun. It helps me to keep on, on training.
Pływanie to dla mnie wciąż dobra zabawa.
Um, I'm looking forward for London to uh, be better than the last uh, result.
Czekam na Igrzyska Olimpijskie w Londynie i mam nadzieję, że uda mi się wystąpić lepiej niż na tych ostatnich w Pekinie.
It was a fifth place in two hundred freestyle. Looking forward to be better than that.
Zająłem tam piąte miejsce na dwieście metrów stylem dowolnym.
But you know, there are so many fast guys in the world for two hundred freestyle.
Teraz chcę być lepszy, ale na świecie jest tylu szybkich facetów na dwieście metrów, że będzie bardzo ciężko.
So uh, gonna be quite difficult. But for the moment, I'm here.
Na razie jestem jednak tutaj i chcę dobrze popłynąć na Mistrzostwach Europy.
Wanted to swim a good European Championship, and London is a, a little bit away. I really enjoy it here.
Do Londynu zostało jeszcze trochę czasu.
I think it's a great city.
Bardzo mi się tu podoba.
The thing we saw uh, by walk or with the bus, it's pretty nice.
Miasto jest ładne, byłem na spacerze.
I think the people are, are pretty nice, very, or very well organized here.
Codziennie podziwiam też widoki z autobusu. Ludzie są bardzo mili. Organizacja perfekcyjna, czekają nas dobre zawody.
And um, I, I think we can have a really good competition.